Na mojej liście jest tona wsparcia.
Mamy są trochę takie same sobie zostawione, nie? Ta dżemka nie musi być w domu, w łóżku, o tej godzinie, przy takich warunkach, tylko próbować wyjść.
Więc tak, <laughs> więc w mojej wyprawce dziecięcej ja mogę nie mieć już praktycznie nic dla dziecka dzisiaj, ale potrzebuję mieć różne gadżety, które...
Wyprawka dziecięca, zamrażarka. No. Tobie ułatwią. Kiedy się rodzi to pierwsze dziecko, jak sobie zdajesz sprawę, że już nie będzie tak samo.
Mhm.
Wiesz? I że, y, że nagle twoje życie wygląda inaczej i musisz je dostosować.
Okej.
I masz takie pierwsze o, o nie, w ogóle katastrofa, a później się okazuje, że jednak są gadżety, są sposoby, są ludzie, którzy trochę pomagają ci wrócić do tego poprzedniego życia, ale już w takiej nowej formie, nie?
Mhm.
O, mhm.
Miałam wrażenie, że dalej mam moje życie. <laughs> Tak, tak.
Dalej mam moje życie, ale nie mam.
I mogę żyć.
I kumam cię. Nagle się okazało, że da się to znieść. <laughs> Że to wcale nie jest tak źle i że ja nie jestem sama.
Cześć dziewczyny!
Hej.
Dzisiaj chcemy się z wami podzielić naszymi tipami, co uratowało nasze macierzyństwo,
Tak, nasze początki macierzyństwa.
czyli czas z niemowlaczkiem.
Zapraszamy.
Na mojej liście aktualnej, to jest aktualizacja już po drugim dziecku, gdy poczułam różnicę pomiędzy pierwszym a drugim, jak można, jak można zorganizować sobie początki macierzyństwa.
No. Ty już to masz. No.
Po prostu mój must have, bez tego nie rodzę, nie zachodzę w ciążę, jest obecność.
No.
Obecność innych osób lub zwierząt. I konkretnie chodzi mi o to, że po prostu jak wspominam macierzyństwo z pierwszym dzieckiem, które bardzo mnie potrzebowało, całą uwagę skupiało na mnie.
Mhm. Mhm.
Jesteś, wiesz, macierzyński jeszcze w tym wspomaga dosyć, że czasami się okazuje, że jesteś zamknięta w mieszkaniu czy domu sama z dzieckiem i każdy problem tego dziecka jest skupiony na tobie.
No, no. Sama. Mhm. Mhm.
I jak nagle się okazało, że jest już brat, siostra, albo pies, kot, albo y, ktokolwiek, albo drugi rodzic pracujący zdalnie, czy, czy więcej wsparcia właśnie rodziny, rodziców, zorganizowanie sobie jakiejś takiej wioski wsparcia sieci.
Ktokolwiek. No. No, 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 no.
I po prostu ta uwaga jest tak rozproszona, trochę tak jak wtedy, gdy bierzesz dziecko, które jest na przykład niewyspane i zostajesz z nim w domu i ono po prostu cały czas marudzi, jęczy, a weźmiesz je poza dom, gdzie coś się dzieje i się rozprasza jego uwaga, nie?
No. Mhm.
Że tu jedzie auto, tu coś, więc to działało dokładnie identycznie, że to było rozłożone nie tylko na jedną nieszczęsną mamę, <laughs> tylko tu weszła siostra, tu coś się rozlało, tak, tu się coś rozlało, tu ktoś tam krzyknął i po prostu dziecko siedzi jak w filmie, nie?
Wiem, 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 wiem. No. Tylko na, na wszystkich nieszczęsnych domowników.
Ogląda.
No.
Nie ma czasu skupiać się na tym, że jest aż tak senny albo że je coś boli.
No, no, no.
Także wow, ja po prostu jestem teraz...
No wiem, ale jakby tak zakładając, że nie każdy jest w stanie przeprowadzić się nagle do domu wielorodzinnego albo ściągnąć sobie kopę ludzi do domu, to jak, jaki masz na to?
Tak. Mhm. Mhm. No to dzisiaj patrzę na to tak, ja trochę tutaj ciebie podpatruję, tylko u mnie to nie jest za bardzo realne, bo dzieci nie są w stanie się uspokoić przy karmieniu, usypianiu i tak dalej.
No. No, no.
Jesteśmy trochę skazani na ten dom.
No.
Ale to, co widziałam, że ty, jak ty sobie to organizowałaś, to ty po prostu wychodziłaś z tym dzieckiem z domu.
Mhm. No.
Jak najwięcej wychodziłaś. Starałaś się dążyć do tego, żeby nie zamknąć się z nim właśnie w czterech ścianach.
Tak. Tak, tak, tak. Bo, ale powiem Ci, że to też jest coś, co ja sobie wypracowałam, bo mam takie właśnie wrażenie, że za pierwszym razem, jak zostałam mamą, byłam taka strasznie przejęta tą, tą sytuacją, tym wydarzeniem, wiesz, że ja w ogóle jakby zamknęłam się właśnie wtedy w domu i tak chciałam wszystko, wszystko tam, no nie?
Mhm. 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 Mhm.
Żeby to wszystko było poprawnie i tam, a dopiero później mi się udało wprowadzić taki luz, nie?
Mhm.
Że ta dżemka nie musi być w domu, w łóżku o tej godzinie, przy takich warunkach, tylko próbować wyjść, próbować jednak coś, wiesz.
Tak. Mhm.
Ale w tym takim zamknięciu, tak sobie myślę teraz, i ja wiem, że są podzielone zdania na ten temat i też się zgadzam, ale jednak grupy mamowe na Facebooku to jest coś, co ja teraz doceniam.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ja wiem, że tam można dostać tyle samo jadu, co i, <laughs> co i wsparcia i ciepła, ale jednak jeżeli nie mamy jakiejś takiej koleżanki, która jest mniej więcej w tym samym okresie życia, co my, czyli z jakimś małym dzieckiem, to dobrze mieć gdzieś kontakt z jakąś inną mamą, która też ma takie problemy jak my i się poradzić, nie?
Wsparcie. Mhm. Mhm.
Wiadomo, trzeba sobie to przesiewać, bo napiszecie post i może się okazać, że tam w ogóle będzie <laughs> dramat.
Ledwo przeżyjecie.
Tak, ale są takie małe grupki. Czasem na przykład można znaleźć jakąś tematyczną grupę, nie?
Mhm.
Że nie wiem, na przykład chustonoszenie albo coś i tam już są mamy i tam już można z kimś o czymś porozmawiać, coś napisać, coś przeczytać.
Tak. Tak.
Bo mam wrażenie, że teraz y, często też jak my żyjemy współcześnie, mamy są trochę takie same sobie zostawione, nie?
Mhm. No, jest taka tendencja do izolowania się, każdy ma swoje potrzeby, swój styl życia, ciężko nam, y, każdemu się jakoś dopasować do innych, coraz mniej osób ma te dzieci albo w podobnym wieku, więc to nie jest tak, że wyjdziesz na ulicę i nagle spotykasz piętnaście mam, tylko trochę trzeba sobie to samemu aktywnie zapewnić.
No. Mhm. No. No. Tak.
Także zgadzam się, chociaż ja bym po- powiedziała, że ta grupa może być fajnym punktem wyjścia, że tam I, i tak, dokładnie, że stamtąd wychodzisz, yy, bierzesz jakąś konkretną osobę, do której piszesz na priv i wtedy już jest mała szansa hejtu, a najlepiej no.
Mhm. Możesz kogoś poznać. O, albo tak.
jeszcze z tą osobą zacząć y, w taką realną konwersację, czy to audio, tak, albo z okolicy, albo nawet jeżeli nie z okolicą, to chociaż telefonicznie, a nie tylko messengerowo, ale faktycznie to może dużo dać i im bardziej sprecyzowana jest y, tematyka grupy, tym jest mniejsza szansa na jad.
A jakby to w ogóle była osoba z okolicy, to już chyba... No. Wiem. Mhm. Mhm. No właśnie, trochę jak w nazwie naszego kanału, Mamy jak ty, nie?
Tak.
Że znajdujesz sobie kogoś, kto ma jak ty. <laughs>
Tak, i, i to jest w ogóle super pomysł, co powiedziałaś, bo faktycznie o tym zapomniałam, że grupy na fejsie nas uratowały maksymalnie.
No.
Y, Jak nie mogliśmy się dowiedzieć, co jest nie tak z naszym dzieckiem, jak mu pomóc, to okazuje się, że rodzice o podobnych problemach y, mają, oni mają taką wiedzę i po prostu tylu specjalistów obcykanych, że znikąd się nie dowiedziałam tyle, co stamtąd.
No. Już tam są, nie? Obcykani. No, no. Tak. Tak.
I faktycznie to było tak, że piszesz posta i wiesz, że wszyscy cię rozumieją.
Że oni wszyscy jadą na tym samym wózku, mają dokładnie ten sam problem, taki bardzo wąski, sprecyzowany, nie?
Tak. Tak, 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 no.
To w sumie płynnie przechodząc, dla mnie e, moją wyprawką nietypową, <laughs> bez której nie chcę rodzić, jest lista doradców, specjalistów.
Nietypową wyprawką, no.
Taka, że mam gotowca, zanim urodzę i wiem, e, że na przykład u kogo najlepiej sprawdzić wędzidełko, kto jest najlepszy, jak chodzi o doradzenie w karmieniu, doradca laktacyjny, e, jakich pediatrów mam do wyboru i jest zostawiony po prostu na lodówce numer, że jak nie ja, to mąż też wie, gdzie w razie czego uderzać.
No. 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 Mhm. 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 No. No. No.
I mi to daje ogromne poczucie bezpieczeństwa.
Takiego komfortu, nie? Że wiesz, gdzie do kogo uderzyć.
Dokładnie. Tak.
Chyba wiem, o co ci chodzi. Mówisz o takiej sieci ludzi, którzy ewentualnie, do których możesz się zgłosić, nie?
Mhm.
Ja mam też wrażenie, że to trochę zahacza o tą położną środowiskową, o której kiedyś rozmawiałyśmy, nie?
Tak. Mhm. Tak.
Że to jest taki fajny, zaufany człowiek, do którego możesz uderzyć z problemem.
Ona może być kontaktem do kontaktów.
Tak, w ogóle.
No, dokładnie.
No, fajnie sobie taką jest mieć taką zbudowaną sieć, nie?
Tak.
Że wiemy, kogo mamy w okolicy, wiemy, gdzie możemy jak coś się udać.
Tak. Jak czujemy intuicyjnie, że coś nam nie pasuje albo w naszym zdrowiu, albo z dzieckiem, no to właśnie, że to dużo daje.
Mhm. Masz rację. Mhm.
I to dotyczy właśnie i mamy, i dziecka, no bo my też wtedy jesteśmy w połogu.
Mhm.
Także warto też coś, na przykład fizjoterapeutka urogin- uroginekologiczna, <laughs> trudna nazwa, czy osteopatka jakaś no.
Uroginekologiczna. <laughs>
dla siebie, nie?
Ja w ogóle mam wrażenie, że moje macierzyństwo zaczęło się jakoś tak lepiej kręcić, kiedy ja weszłam w jakieś właśnie kontakty z innymi mamami, wiesz?
Mm. Mm.
Że dopóki ja byłam taka samotna i sama sobie i tak nie za bardzo miałam do kogo się wyżalić z moimi macierzyńskimi problemami, to było pod górę. A kiedy ja już sobie zbudowałam właśnie taką sieć i tak jak mówisz, i o tych specjalistach, i właśnie o jakichś grupach facebookowych, to nagle się okazało, że da się to znieść.
Mhm. Mhm.
<laughs> Że to wcale nie jest tak źle i że ja nie jestem sama.
Mhm.
I na pewno tutaj dużo mi dały, wiesz co, takie spotkania mamowe.
Okej.
Odbywały się u nas w mieście, ja się na nie zapisałam i po prostu poszłam, tam były z maluszkami.
Jak je znalazłaś?
A przez stronę biblioteki chyba to było rozreklamowane jakoś tak.
Okej, okej.
I ja się tam zapisałam z Kornelką i poszłam i po prostu były mamy z dziećmi w tym samym wieku co moje.
O.
I wiesz, i po prostu te dzieci się bawiły, tam były jakieś tematyczne te spotkania niby dla dzieci, ale dla mam.
Ale dla ma. <laughs>
Ale ja myślę, że to jednak było dla mam. I ja tam poznałam właśnie wtedy dużo różnych mam, wtedy już można się było umówić na plac zabaw, więc tak jak mówisz, właśnie ta obecność, obecność jakiejś innej osoby i jednak otaczanie się innymi jest bardzo ważne.
Mhm. Super. Mhm. Kurczę, teraz przychodzą mi do głowy, bo powstaje coraz więcej pawialni. Takich kawiarni z pawialnią.
Tak, też, no.
I to jest też super miejsce przyjść po prostu na kawę.
No.
W ogóle wszystkie miejsca, które gromadzą ludzi.
Mamy z dziećmi.
Tak, <laughs> no.
<laughs>
Na mojej liście jest tona wsparcia. Napisałam sobie <laughs> dużo o i przez to rozumiem różne rzeczy, yy, które no, przy pierwszym poro-, przy pierwszym dziecku nie umiałam jeszcze tego budować.
To na wsparcia. No. Mhm.
Yy, nie wiedziałam, że aż tyle dojdzie też obowiązków, więc yy, raz, że to jest sieć wsparcia osób, czy to z rodziny, czy przyjaciół, czy też takich płatnych usług po prostu z zewnątrz, ale przeszłam też płynnie do A G D.
Mhm, mhm.
Bo ja zaczynałam od A G D najpierw. Jak jeszcze nie do końca umiałam prosić o pomoc, albo po prostu było ciężko o tą pomoc, albo nie było kasy na dodatkowe...
No. No.
Teraz już wiem, że ta kasa zawsze się znajdzie. <laughs> Tylko trzeba sobie priorytety inaczej ustalić, czy jestem warta tego, żeby zainwestować w pomoc z zewnątrz.
<laughs> No, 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 no. No.
Ale na początku mm, po prostu zmywarki, suszarki e, elektryczne, jakaś pralka, nie wiem, no cokolwiek, po prostu rumba, która tańczy i myje, tak.
No. Co ułatwi życie, nie?
I wszystko, co sprawi, że będzie mi lżej.
I tak w naszym domu znalazł się Thermomix na przykład, <laughs> bo ja wiecznie przypalałam obiady, naprawdę wiecznie.
Okej. <laughs> O, a my jeszcze wolnowar ogarnęliśmy. Wolnowar na dania jednogarnkowe różne, no, które też przyspieszają.
Akurat wtedy. No, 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 no. Czyli ułatwiamy sobie życie jak się da.
<laughs> Matko! I my jeszcze kupiliśmy, teraz mi się przypomniało, gigantyczną e, zamrażarkę.
O!
Po prostu to nam też odzyskało tyle czasu, więc tak.
<laughs> Wyprawka dziecięca, zamrażarka.
<laughs> Więc w mojej wyprawce dziecięcej ja mogę nie mieć już praktycznie nic dla dziecka dzisiaj, ale potrzebuję mieć różne gadżety, które ułatwią, ale odzyskają mój czas.
No. Tobie ułatwią, nie? No.
To jest dla mnie to, co jest dla mnie najcenniejsze w tym momencie.
O. Mhm. Mam wrażenie, że właśnie najgorsze jest to, kiedy się rodzi to pierwsze dziecko, jak sobie zdajesz sprawę, że już nie będzie tak samo, wiesz?
Mhm.
I że, yy, że nagle twoje życie wygląda inaczej i musisz je dostosować.
Okej.
I masz takie pierwsze o, o nie, w ogóle katastrofa, a później się okazuje, że jednak są gadżety, są sposoby, są ludzie, którzy trochę pomagają ci wrócić do tego poprzedniego życia, ale już w takiej nowej formie, nie?
Mhm. Dokładnie. Znaczy to jest takie przecieranie szlaków, bym powiedziała.
No.
Wymaga faktycznie odnalezienia się w nowym miejscu i ułatwienia sobie tak, zorganizowania sobie przestrzeni, żeby ona nam ułatwiała życie.
Mhm, mhm. Żeby nam służyła, nie?
Tak, no.
Powiedziałaś o tych gadżetach typu zamrażarki i tak dalej. <laughs> Wiesz, o czym sobie pomyślałam? O słuchawkach na Bluetooth.
No.
Ja cię kręcę, po prostu jak ja to odkryłam, że ja mogę moje dziecko, które chce spać tylko na mnie i tylko i wyłącznie na mnie, usypiać i oglądać sobie serial na Netflixie, to ja po prostu wróciłam.
Mhm.
<laughs>
Mhm. Takie okno trochę do życia na świat, nie?
Tak, w ogóle już nie tylko mówię o serialach, nie tylko nawet o YouTubie, o jakichś podcastach, o, że, że ja mogę, nie? Że, że mogę mieć w domu ciszę, ale sobie coś tam, więc ja miałam słuchawki, po prostu piłę, dziecko,
Mhm. Tak. Telefon, słuchawki, internet.
<laughs> internet.
<laughs> Jakieś. Ja sobie słuchałam dużo audiobooków albo robiłam jakieś kursy, coś tam się doszkalałam i miałam wrażenie, że dalej mam moje życie.
No. O, mhm.
<laughs> Tak, tak, ale tutaj jest taka gwiazdka dla mnie, bo to też potrafi bardzo yy, wciągnąć pod takim kątem, że utrudnia potem wychodzenie.
Dalej mam moje życie, ale nie mam. No. Mhm. Mhm.
Że jak przyszedł taki moment, że już dziecko było w stanie trochę bardziej się uspokoić, jeść na zewnątrz, spać na zewnątrz, to już miałam, wiesz, utknęłam, że było mi dużo łatwiej sięgnąć po takie, taką namiastkę kontaktu, namiastkę rozrywki w domu, nie robiąc nic i będąc w takiej pozycji, niż na przykład wyjść na głupi spacer choćby na pięć minut.
Mhm. Utknęłaś, nie? No. No, no. Mhm. <laughs> No, wiem, o co ci chodzi.
I <laughs> wtedy uratował mnie John, Psiak, który potrzebował spacerów i okazało się, że te pięć minut spaceru z nim dawało mi więcej niż czterdzieści minut.
W ogóle taki odpoczynek, nie?
Tak, to był taki głęboki relaks skupiony właśnie bez mm, elektroniki.
Mhm.
Więc to jest taka pułapka, że z jednej strony to jest super okno do życia, ale na no z taką mądrością i nie na kilka miesięcy, nie?
Mhm.
<laughs> Tylko raczej z dążeniem do tego, żeby wyjść do ludzi, poznać mamy, wrócić do normalnego życia, żeby to dziecko nauczyło się też spać na zewnątrz i tak dalej, a nie za- coraz bardziej się zamykać, że warto sobie sprawdzać, czy to nie powoduje, że zamykamy się coraz bardziej w tych czterech ścianach, bo to się może źle skończyć.
No. No, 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 no. Niestety.
Tak.
Mnie się skończyło.
U mnie też. <laughs>
Halo, puk, puk, tu mamy jak ty.
Nagrywamy z myślą o wsparciu wszystkich mam. A tobie? W czym ten konkretny odcinek ułatwi macierzyństwo?
Pomyśl o trzech mamach, którym mógłbyś podesłać tą rozmowę i pomóc.
Dzięki twojemu zaangażowaniu możemy tworzyć ten kanał. Dziękujemy!
Dziękujemy.
Więc yy, i ostatni gadżet, który u mnie jest na liście, to zaciemnianie. Mm, zaciemnianie okien.
Zaciemnianie czego? Okej.
<laughs> Że yy, sporo ułatwi.
To jest taki pro tip.
Tak, sporo to ułatwiało, jak chodziło o wyregulowanie rytmu dobowego, a zwłaszcza w lecie, kiedy to słońce było za długo, jasno, <laughs> a ja już chciałam, żeby to dziecko już spało <laughs> i żeby ta melatonina już się wydzielała tak jak w zimie.
No. No, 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 no. No. No, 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 no.
<laughs> Więc y, zaciemnienie domu przed i lampeczki, takie niskie światło, które udawało to wszystko właśnie, że y, zachodzi słońce, pora już spać, melatoninka się wydziela i to też nam pomaga, jak jedziemy w jakieś inne miejsce nowe i nasze dzieci się łatwo rozpraszają i przy usypianiu, i przy karmieniu.
A, mhm, mhm. No. Mhm, mhm.
I jak jest nowe miejsce, ja chcę nakarmić i po prostu tam jest tysiąc gadżetów, no to <laughs> po prostu duże wyzwanie, tak.
Mhm. Zarzucam koc na okno.
A jak biorę sobie ze sobą takie lekkie harmoniki, to są takie cieniuteńkie z Ikei na przykład, to w każdym miejscu jestem w stanie sobie stworzyć szybko miejsce odcięte od bodźców i mogę żyć.
No. Mhm. I kumam cię, bo w ogóle mam takie wrażenie, że wszystko jakby z tych rzeczy ułatwiających życie kręci się wokół tego, żeby nasze dziecko poszło spać i żebyśmy my mogły coś w tym czasie zrobić, nie?
Tak.
Tak to trochę sięgając do tego odcinka, w którym mówiłyśmy o rozszerzonej wyprawce.
Mhm.
No to właśnie u nas finalnie takimi gadżetami była piłka i chusta.
Mhm. Mhm.
I to było naprawdę, to było moje odkrycie. Piłka dlatego, że nie musiałam już chodzić i po pokoju i bujać, tylko ja sobie po prostu siedziałam z słuchawkami, elegancko oglądałam i bujałam.
Tak.
I tak samo chusta, że ja w ogóle mam ręce. Ja mogę coś zrobić, nie? Że ja nie muszę cały czas, wiesz.
Tak.
Niestety tą chustę odkryłam dopiero za drugim razem, ale teraz za trzecim na pewno będę po prostu już od kiedy się...
Już się chustujesz, jeszcze w ciąży.
Już, już się chustuję.
<laughs>
Jeszcze w ciąży, ale już, już mam. <laughs>
Okej. Jak myślę o tej liście, to to były wszystkie takie rzeczy, do których ja stopniowo dochodziłam, jak um, w nowej sytuacji, tak, ułatwić sobie życie, zmieścić swoje potrzeby,
No. Umilić sobie życie. No.
O swoje potrzeby, wiesz? I to jest chyba też y, takie dosyć, mi się wydaje, bardzo istotne, bo często jak zostajemy mamami, zwłaszcza po raz pierwszy, to tak trochę o sobie zapominamy, nie?
Mhm. Mhm.
I ja miałam takie coś, że w ogóle ja na szarym końcu, nieważne, że tam nie, nie jadłam, nie piłam, ale wszystko się kręciło wokół dziecka.
Mm. Mm.
A jak odkryłam te właśnie takie małe momenty, czyli na przykład tak ułożony dzień, że ja zaczynam dzień od prysznica.
Tak. Mhm.
Czyli wstaję wcześniej, kiedy mój mąż jeszcze jest i ja idę nawet na to dziesięć piętnaście minut pod prysznic, ale to jest moje dziesięć piętnaście minut i nikt nie stoi pod łazienką, nie puka i w ogóle, wiesz, a ja udaję, że wcale nie słyszę, że moje dziecko tam płacze.
Tak. Nie jęczy. Tak. <laughs>
<laughs> To, to są takie małe rzeczy, które warto sobie znaleźć. Może ktoś lubi malować, może ktoś lubi coś oglądać, czytać, wiesz, żeby mieć nawet to piętnaście minut, bo czasem jest tak, że jeżeli nie jesteśmy w stanie wyłuskać godziny, to rezygnujemy.
Tak. Mhm. Och, bardzo. I nawet jak mówiłaś o piętnastu minutach, to ja pierwsze co pomyślałam o minucie, dwóch, że nawet takie i najlepiej jest w ogóle mieć w formie listy, bo jak już masz ten moment, jest dużo łatwiej się zdecydować na to coś.
No. No, o minutę, no. Mhm. Co zrobić?
Tak, jak masz już pomysł na to, albo dzień wcześniej zaplanować, albo rano, a jak przychodzi ten moment i ty jesteś wytyrana i zmęczona, to jest bardzo łatwo wtedy albo w ogóle zrezygnować i tak jak mówisz, stwierdzić, a nie mam godziny, to nie robię nic dla siebie, albo sięgnąć po telefon, który docelowo często nas jeszcze bardziej rozregulowuje i, i męczy.
<laughs> No, no. Mhm, mhm. No, no. Mhm.
Nasz.
Ale to by też trochę tłumaczyło, czemu mamy lubią tak chodzić na zakupy. W sensie, że wiesz, są te teraz takie słynne śmieszki, hehe, mama ma swój czas, idzie do Lidla, nie?
<laughs> Idzie do Lidla.
Albo do Biedronki.
Coś w tym jest.
<laughs>
Ale jeszcze wiesz, pomyślałam, jak są takie rzeczy, które trwają minutę, dwie, fajnie też mieć taką listę, co mogę robić z dzieckiem.
No. No.
Albo, czyli na przykład lubiłam pić kawę, no to może zrobię to coś, skoro nie mogę mieć w ogóle czasu bez dziecka zupełnie, to zrobię to z dzieckiem.
Mhm. To zrobię to z dzieckiem.
Lekko to jakoś przetransformuję, czyli jeżeli kiedyś kochałam spacery, no to pomyślę, jak to zrobić, żeby z tym dzieckiem chodzić na te spacery i łączyć, łączyć te rzeczy.
Mhm, mhm. No. Mhm.
Albo jeszcze jeden myk odkryłam, na przykład e, bierzesz prysznic, coś co i tak już musisz robić, ale robisz to lekko inaczej, czyli lubisz prysznicę i tak musisz się kąpać przynajmniej co jakiś czas, no to <laughs> może na przykład zapalenie świeczki albo włączenie fajnej, relaksującej muzyczki, czyli wykorzystać rzeczy, które i tak już musisz robić, czyli na przykład musisz jeść, no to może ładny talerz i ładne podanie tego, coś co...
No. <laughs> Musisz. A, żeby sobie tak umilić, nie? No. Mhm.
Chodzi mi chyba głównie o to, że to nie zajmuje dodatkowego czasu.
Wiem.
Czyli lekko zrobienie czegoś lekko inaczej.
Upiększać sobie trochę taką codzienność, nie?
Taki spryt, wiesz? Taki spryt, żeby robić rzeczy, które już i tak trzeba zrobić, ale lekko inaczej, tak żeby nas ładowały.
Mhm. O, ja cię.
No.
Żałuję, że nie wpadłam na ten odcinek, jak byłam w pierwszej ciąży.
Ja też. <laughs>
<laughs> I że dochodziłam do tego wszystkiego w sumie tak długo.
No, metodą prób i błędów, dlatego bardzo wam polecamy oglądać ten odcinek i zastanowić się i, i sięgać szybciej niż później po te rzeczy.
No. Jakoś tak sobie w ogóle przemyśleć wcześniej, nie?
No.
Co mogę.
Tak. No to trzymajcie się i trzymamy za was kciuki.
Tak. Cześć.
Pa, pa! Dzięki, że z nami tu byłaś.
A teraz leć subskrybować i polecać nasz kanał. No i oczywiście łapki w górę. Pa!
Buziaki mogą być też w dół, ale raczej rzadziej. <laughs>